Do kaplicy prowadzi dosyć stroma droga. Z drogi schody do kaplicy. Można też dojechać w pobliże kaplicy. Tam jest miejsce, gdzie można zaparkować pojazd i zbliżyć się do kaplicy. To jest plac, na którym można się zatrzymać i tutaj już z tego placu otwierają się rozległe, piękne widoki. Zanim kaplicę pokażę, chciałem też pokazać, jakie widoki tutaj stąd będziemy podziwiać. Kilkanaście kilometrów stąd widać doskonale jezioro Otmuchowskie. Kolejny widok spod kaplicy Świętego Antoniego to Złoty Stok. Tam w tle widzimy kościół.
Oto kaplica świętego Antoniego. Chciałem dodać, że kaplica ta przed wielu laty była w bardzo głębokiej ruinie. Ja od początku remontu tej kaplicy, kiedy jeszcze była właśnie w tej ruinie, nakręcałem filmy i jest cały cykl filmów o tej kaplicy od ruin aż do obecnego stanu. Nagrałem też film na żywo z pierwszej mszy świętej, jaka odbyła się tutaj właśnie w tej pięknej górskiej kaplicy. Na placu przy tej pięknej kaplicy odbywają się różne uroczystości i imprezy religijne i inne. Na początku filmu pokazałem piękne widoki tutaj z tego miejsca. Te widoki jeszcze pod koniec filmu pokażę jeszcze raz, może z innej perspektywy. A teraz powoli będę prezentował, jak ta kaplica wygląda z bliska. Tu jest takie piękne wejście. Ale pogoda się dzisiaj zmienia od słonecznej do wietrznej i oczywiście też opady się pojawiają. Tutaj jest wejście do kaplicy. Na pewno na jednym z filmów, czyli film, kiedy nagrywałem mszę świętą, to na tym filmie będzie pokazane wnętrze tej pięknej kaplicy. Tutaj mamy datę wybudowania tej kaplicy.
Drzwi, piękna krata stylizowana. Wkoło kaplicy chodnik. Bardzo zadbane miejsce. I tak jak już powiedziałem, jeszcze raz pokażę widoki, jakie otwierają się tutaj spod tej kaplicy. Jezioro Otmuchowskie, fragment Złotego Stoku, kościół w Złotym Stoku. Złoty Stok leży w Górach Złotych. Malowniczy zakątek jest. Ten właśnie zakątek, ta góra z kaplicą świętego Antoniego.